Siemandero podróżnicy. A słuchajcie, wielu z Was pyta się mnie, jakie są realne koszty życia w Tajlandii, ponieważ część z Was chciałoby przyjechać na krótszy okres, na wakacje, część z Was chciałoby przyjechać na trochę dłużej. Dzisiaj postaram Wam się pokazać, jaki jest mój zwykły, zwyczajny dzień i jakie są związane z nim wydatki. I jak zwykle bym był zapomniał, zostawcie proszę suba, bo przecież tego vloga nagrywam specjalnie dla Was. Okej, lecimy. No okej, zacznijmy może od zakwaterowania, ponieważ koszt hotelu jest takim integralnym kosztem, najważniejszym, kiedy już dotrzemy na miejsce. Ja zawsze wybieram hotele, staram się wybierać hotele z taką lepszą infrastrukturą, mianowicie z basenem. To jest akurat taki prawie że olimpijski, a może nawet olimpijski, 25 metrów prawdopodobnie ma. I oczywiście z siłownią, ponieważ jeżeli podróżujemy, jeżeli nie mamy karnetu na siłownię, to takie jednorazowe wejście na siłownię kosztuje 200-250 batów, czyli jakieś 25-30 zł, tak? Natomiast ten hotel, w którym ja akurat śpię, z takim pięknym basenem, słuchajcie, z siłownią, którą zaraz Wam pokażę, ponieważ pójdziemy zaraz na trening, kosztuje 600 batów za dobę, czyli jakieś 70 zł z groszem. No okej, zanim zejdziemy na dół, chodźcie, jeszcze pokażę Wam pokój. Słuchajcie, bardzo przyzwoity, może w ten sposób, wcale nie mały, bardzo wygodne łóżko, łazienka. Wyobraźcie sobie, to jest koszt 70 zł. Tak jak powiedziałem, jeżeli osoby podróżują, tak jak ja przemieszczam się z miejsca na miejsce, ja staram się zawsze wybierać hotele z takim zapleczem, ponieważ, tak jak mówię, czasami nie mam czasu pójść na siłownię, czasami to jest też dodatkowy koszt, natomiast jeżeli jest w pakiecie siłownia z basenem i to jeszcze za taką cenę, absolutnie można się zdecydować. Słuchajcie, jeżeli chodzi o śniadanie, to zawsze sobie rano robię takiego albo szejka białkowego, albo też soki z tej mojej sokowirówki, którą kupiłem za bodajże, nie wiem, 80 zł, więc tak raczej na zdrowo, ale też nie za drogo, ponieważ kilo pomidorów kosztuje 50 batów, kilo marchwi kosztuje 25 batów, więc no smacznie i zdrowo i tanio. No okej, jesteśmy już na parterze budynku. Tak to wygląda z tej perspektywy.
Czyli całkiem nieźle. Tak wygląda hotel, by the way. Bardzo nowoczesny, nowy obiekt. Praktycznie jeszcze pokoje pachną nowością. Siłownia. Powiem Wam, że naprawdę wystarczająca. Także jak za tą cenę, słuchajcie, ja w cenie jednego wejścia na siłownię, czyli 200-250 batów, mam prawie połowę ceny tego pokoju. No to jest po prostu kosmos, nie? No wiadomo, te ceny nie będą zawsze, natomiast, bo takie mamy czasy, natomiast śledźcie kanał na bieżąco, powiem Wam, kiedy Tajlandia otworzy się całkowicie z powrotem na turystykę. Natomiast ja myślę, że i tak ceny przez najbliższe, słuchajcie, nie chcę być prorokiem, ale najbliższe miesiące co najmniej nie wrócą do tych sprzed. Dobra, lecimy na miasto, ponieważ mam dla Was małą niespodziankę. No okej, drugim takim kluczowym kosztem jest transport. W zależności od miejsca, w którym jesteśmy, czy jesteśmy załóżmy w większych miastach, czy jesteśmy na wyspie, tak jak tutaj, będziemy potrzebować innego środka transportu. Jeżeli na przykład mieszkałem w Bangkoku, no to nie potrzebowałem ani samochodu, ani nawet motorbajka, ponieważ tam było coś takiego jak Grab, czyli odpowiednik polskiego Ubera, czyli Grab samochód i Grab nawet motorbike, czyli jeżeli były korki, no nawet lepiej było zamówić motorbajka, żeby tam gdzieś się przetransportować. Wiadomo, na wyspie nie ma tego typu udogodnień, co Grab, nawet czasami nie ma taksówek, więc trzeba wynająć po prostu sobie albo samochód, albo motorbajka. Ja akurat wynająłem samochód. Słuchajcie, ten samochód kosztuje mnie 6900 batów miesięcznie, czyli jakieś 230 batów dziennie, czyli jakieś 27 zł dziennie. Czyli to naprawdę nie jest zbyt wielki koszt. Natomiast jeżeli chodzi o motorbajka, to jest jakiś koszt 2000 batów, czyli jakieś 240 zł miesięcznie, w zależności od tego, na jakiej wyspie jesteśmy, w jakiej części Tajlandii jesteśmy i jakie mamy plany związane z turystyką, ze zwiedzaniem. A niespodzianką, słuchajcie, jest spotkanie z Natalią. Znaczy nie same spotkanie z Natalią, na które właśnie teraz jedziemy, ale to, o czym będziemy rozmawiać. Za chwilę się zresztą dowiecie. Miejsce, w jakim się spotkamy, nazywa się Dr. Frog Bar and Grill. No i co? Chodźmy poszukać Natalii. Słuchajcie, znaleźliśmy Natalę, siedzi. <laughs> Tak, ja cały czas nagrywam, słuchaj. Cześć, moja droga. Cześć. Zawsze, zawsze Natala w takich, kurde, swoich wiosennych sukienkach, ale to cały czas...
Wiosennych, letnich.
No takich, wiesz, No nagrywam, no oczywiście, że nagrywam. Słuchajcie, tak, o, winko proszę, winko, widoczki. No jakoś można, kurde, jakoś można tak, wegetować.
Żyć!
Dobra, może będę nagrywał tylko minutkę, bo tak, chcę się podzielić z naszymi widzami. Słuchajcie, pomysłem, na jaki wpadliśmy, znaczy Natalia w sumie wpadła, a będziemy być może go razem realizować. A mianowicie jest to
Sylwester na Ko Samui.
Sylwester na Ko Samui. Słuchajcie, jak to brzmi. Tak, tylko tak, no.
Jestem nieprzygotowana, ty mogłeś mówić, że nagrywasz.
Oj, przestań.
O kurczę.
Przecież ty normalnie zawsze wyglądasz, ja nie wiem. <laughs> Słuchajcie, no właśnie, brzmi hucznie, tak?
Tak, zawsze przygotowane, także dzisiaj będą plany
Brzmi tak, notatki, to jest jeszcze nic pewnego, tak? Bo to nie zależy w sumie, znaczy od nas, tak, znaczy zależy też w większości od nas, ale też po części zależy od warunków, jakie będą panować w Tajlandii, tak, w trakcie po prostu Sylwestra, czy będzie można bez problemu przyjechać, czy coś się nie pozmienia, także dzisiaj, słuchajcie, to wszystko zaplanujemy, a w następnym vlogu za tydzień, jeżeli uda nam się to wszystko dopiąć, słuchajcie, to damy wam znać.
od nas. Tak. W Tajlandii.
Także my oddajemy się tutaj właśnie w tym momencie planowaniu i do usłyszenia po spotkaniu.
Trzymajcie kciuki.
Słuchajcie, przyszło moje jedzonko. Zamówiłem masama curry. Tak wygląda. Za 220 batów, czyli jakieś 25 zł. No, czyli tak jak w Polsce, słuchajcie, ale w Polsce nie mamy takich widoków jak tutaj, nie? No to jestem już po spotkaniu z Natalią. Temat jest rewelacyjny, słuchajcie, no Sylwester w Tajlandii, no brzmi po prostu genialnie, tylko nie wiem, czy nie jest zbyt mało czasu i nie wiem, czy te warunki techniczne, jakie w tym momencie panują co do przemieszczania się, co do podróżowania i co do wymogów, które trzeba spełnić, pozwolą nam na to, żeby zorganizować tego Sylwestra w tym roku. Słuchajcie, będę Was informował na bieżąco, śledźcie te osoby, które będą zainteresowane, czy są zainteresowane wyjazdem do Tajlandii na Sylwestra właśnie, niech śledzą moje social media. W dalszym ciągu na pewno będę Wam dawał upgrade'y odnośnie tego wyjazdu. Okej, słuchajcie, godzina 20, więc czas na kolację. Jestem w moim ulubionym punkcie sushi. Zobaczcie, za 10 batów za sztukę. Jeszcze do tego, jak się weźmie 10, to mamy jeden gratis, czyli za 100 batów mam taki pyszny zestaw. Czujecie, czyli za około 12 zł mam po prostu mega zestaw sushi. No, przekozacko.
Słuchajcie, wieczorna siłka. Jeżeli mam możliwość, a mam przecież na miejscu w hotelu, no to mogę sobie wyjść nawet na 15-20 minut wieczorem, pomimo tego, że rano robiłem trening, jeszcze sobie zrobić jakąś partię mięśni albo pobiegać na bieżni, cokolwiek, tak? Jeżeli mam taką możliwość, to po prostu to robię, bo nie płacę dodatkowo za siłownię. Tak jak Wam mówiłem, najtańszy karnet na dzień dzisiejszy kosztuje jakieś 1000 batów. Jedno wejście, jednorazowe wejście 200 batów, tak? Czyli 25 zł jednorazowe wejście, karnet 125 zł, więc no po co płacić za siłownię, jeżeli mam właśnie na miejscu w hotelu. Także robię szybki wieczorny trening. No okej, już po przebieżce, słuchajcie, godzina 22. Na kolację jeszcze białeczko przed snem. No i co? No i czas na podsumowanie dzisiejszego całego dnia. Tak jak mówiliśmy, za ten hotel płacę 600 batów dziennie, czyli to jest jakieś 70 zł. Okej, może tak na koniec w złotówkach będziemy podsumowywać. Samochód 230 batów za dobę. Paliwo jakieś 100 tutaj na miejscu, 100 batów, wyżywienie. Dzisiaj akurat to było 320 batów, ale spokojnie codziennie mieszczę się w 200 batach, bo street food jest po prostu genialny, a za 200 batów można kupić dwa, nawet trzy duże posiłki. No i co? No i szybko dodajmy 600 plus 230 plus 100 to jest 930 plus 200 na jedzenie, to jest 1130, słuchajcie. Zaokrąglimy sobie do 1300, te 100, 170, prawie 200 batów dziennie, powiedzmy, dodajmy sobie na jakieś piwko, nie wiem, przyjemności. Słuchajcie, za 1300 batów, czyli za dziennie, czyli za jakieś 3000, 39 tysięcy batów miesięcznie, czyli to jest jakieś 4,5 tysiąca złotych, możemy spokojnie przeżyć, mając bardzo fajny hotel, mając samochód, słuchajcie, i wcale nie żyjąc bardzo, bardzo skromnie. Słuchajcie, bez samochodu spokojnie w 3,5 tysiącu zmieścilibyśmy się. A słuchajcie, będąc jeszcze we dwóch, we dwie, we dwoje, we dwóch, to już obojętnie, te koszty rozkładają nam się na pół, tak? Czyli mamy tak naprawdę albo 2250, albo 1750 złotych, jeżeli jest nas, słuchajcie, dwoje. Czyli wystarczy, krótko mówiąc, jedno mieszkanie w Warszawie, które wynajmujemy za 3,5 tysiąca albo, nie wiem, 40 tysięcy oszczędności na koncie, żebyśmy prawie rok mogli przeżyć spokojnie w Tajlandii. Okej, słuchajcie, tym akcentem zakończymy dzisiejszego vloga. Pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli Wam się podobało wideo, dajcie łapkę w górę. I co? I czekajcie na newsy związane z Sylwestrem. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!